Hmm?
Co się stało mi?
Coś usłyszałam.
Co?
Gdzieś stamtąd jakby dochodził słaby plusk.
Powiedz mi, widzisz coś?
Słyszę. I to całkiem wyraźnie.
Teraz ja też. To jest coraz bliżej.
Tato Muminka, obudź się!
Kto to po mnie łazi? Co się dzieje, mi?
Słyszę, jakiś statek płynie prosto na nas.
Mi nie dajesz mi spać.
Teraz nie czas na spanie. Grozi nam katastrofa, ten statek zaraz na nas wpadnie.
Jaki statek?
Jest jakieś dwieście metrów stąd i szybko zbliża się w naszą stronę.
Istotnie grozi nam niebezpieczeństwo. Załoga na pokład. Musimy nadać sygnał ostrzegawczy.
A może byśmy krzyknęli wszyscy razem?
Patrzcie! Teraz już po nas.
Jaki wielki. Zaraz na nas wpadnie.
Muminek ma rację, co robimy?
Kładźcie się i liczcie się z tym, że za chwilę będziemy pływać.
O, mi, kładź się!
Coś mi tu nie gra.
Mi!
Więc jednak nie zderzył się z nami?
Zderzył się, zderzył.
Jak to?
Otarł się o rufę naszej łodzi, ale nawet nie uszkodził steru. Dokładnie się przyjrzałam.
Aż się wierzyć nie chce, że nas nie zmiażdżył. To istny cud.
Ten żaglowiec wygląda, jakby nikogo na nim nie było. Dziwne, że nie ma żadnych świateł.
Według mnie to jest statek widmo.
Statek widmo?
Ciekawe. Najpierw dziwny wiatr, potem cisza morska i brak jakichkolwiek uszkodzeń.
Od razu wiedziałam, to statek widmo.
Ojej, chyba nie uda nam się już tej nocy zasnąć.